Jesień jak to jesień. Liście spadają, szeleszczą, wirują, a potem... No cóż, ktoś musi je zagrabić. A wokół szkoły liści tyle, że gdyby ktoś się tam przewrócił, to jeszcze wiosną by go szukali. Na szczęście klasy pani Ewy Pruszak ruszyły do akcji. Ale, ale, nie tak hop-siup. Najpierw instrukcja obsługi grabi, bo grabie, proszę państwa, to nie jest byle patyk z zębami. Trzeba wiedzieć, jak je trzymać, jak nimi machać i co najważniejsze, żeby nie zagrabić kolegi razem z liśćmi. <laughs> Potem podział obowiązków, bo jak mawia pani Ewa, najważniejsza jest dobra organizacja pracy. I faktycznie, organizacja była pierwsza klasa. Próba generalna grabienia i poszło. Dzieci pojętne, choć niektórym grabie plątały się trochę bardziej niż słuchawki w kieszeni, a dziewczyny z ósmej klasy? No te to dopiero miały tempo. <laughs> Grabie aż w rękach się paliły, liście fruwały, kupki rosły, a uśmiech nie znikał z twarzy. Oczywiście wśród tych liści znalazły się też takie z bonusem. Gratis od ptaszków z pobliskich drzew. Ale co tam, dziewczyny dały radę nawet z bonusami natury. Klasa 5C też nie próżnowała. Wszystkie liście powędrowały do worków, a teren wyglądał jak po wizycie ekipy sprzątającej z telewizji.
A czwarta C?
Chłopcy błyskawicznie ogarnęli swój rewir, a na koniec jeszcze chodniki pozamiatali. Brawo, panowie! No i nasze urocze dziewczynki z 5A i 5B dopieściły trawniczki tak, że można by piknik robić. Zgrabne, ładne i powabne, a jakie pracowite! Uczniowie pracowali z uśmiechem, nikt się nie lenił, a mięśnie rosły w oczach. Grabienie to najlepszy fitness jesieni. Pani dyrektor Danuta Szlachcikowska nie mogła wyjść z podziwu, jak pięknie i czysto zrobiło się wokół szkoły. Tylko pytanie, na jak długo? Bo jesień dopiero się rozkręca, a na drzewach wciąż trochę liści zostało. Ale jedno jest pewne, jak znowu pospadają, to my już wiemy, kto złapie za grabie. I tak oto zakończyła się nasza jesienna epopeja grabienia. Było śmiechu co niemiara, trochę potu, odrobina ptasich niespodzianek, ale efekt? Bajka! Bo jak się okazuje, wspólna praca to nie tylko porządek wokół szkoły, to też najlepszy trening współpracy, cierpliwości i machania grabiami w rytm dobrej zabawy. A więc jesień zagrabiona. Do zobaczenia przy następnej partii liści.
Czwarta klasa liście zgrabiła i pogodę w szkole zostawiła.
I teraz jakie macie mięśnie? Mięśnie jakie macie silne. Tak. I porządek jest. Została nam tylko taka kupeczka liści. Pokażcie. Tylko tyle. A tak zgrabiliśmy wszystko pięknie, ładnie.
Zadanie wykonane, liście posprzątane, grunt to dobra organizacja pracy. My jesteśmy zgrabne, ładne i powabne. Liście zagrabiłyśmy i szkołę w porządku zostawiłyśmy. Piąta C robotę zrobiła i wszystkie liście wygrabiła.
Chciałeś jeszcze parę słów powiedzieć do mikrofonu?
Niewolniczą pracę wykonała.